Chicks in Poland are so hot. I love Poland, kurwa mać! I love Poland, kurwa mać! I love Poland, kurwa mać!
To bijcie go.
Już?
No, bijcie wielkiego smoczusia. <laughs>
Ja mam mówić proszę.
Dawaj, dawaj, zobaczymy, jak HP schodzi. Dawaj, Amok, pomóż mu. Bo trochę zajmie go, zobaczymy, on sam go bije. <laughs>
Bronią do PvP na pewno.
Znaczy on mają do expa, nie? Bo muszę po prostu... Dam mu zaraz jakąś broń z...
Dobra, już dam radę.
Dam ci, Amok, broń, dobra? Albo pożyczyć na tego smoka.
Ja już sobie go ustawiłem.
A, no chyba, że tak, no spoko. Ale ogólnie ten, zrobię ci jakąś broń do expa z taką średnie 50 parę i zrobię na najlepszą z gry, dobra?
Dobra.
Bo ten, <laughs> taką bronią to ty tam dobrych, lepszych takich bossów, kurde, nie. Auta, tak, nie, nie auta, tak.
Dobra, smok już pada.
Poczekajcie, zobaczymy drop.
Mogę mistycznego woja sobie wziąć?
No, no, no. Weź sobie już teraz, wszystko nagrałem, dobra. Przywoływać go i go bijemy. Znaczy bijcie go, o. Weź mu, Amok, pomóż, bo nie da rady sam. A chyba, że da radę. Dasz radę, Zapo? Nie, da radę, tylko włącz sobie poty, nie?
Nie dam rady, nie dam rady, nie dam rady.
Autopota włącz. Żebyś nie padł. I co, dasz radę czy nie? Jak nie, to ci Amok pomoże. I co, Zapo, dasz radę? Nie, chyba da radę. Na razie nie pada. Pół HPK mniejsze.
Dać radę da, tylko że mu ciągnie trochę żyć pewnie.
No. To weź tam mu sprzedaj z jednego, jedno uderzenie palcem sprzedaj, czy takie coś. <laughs> Albo smoczy i uderzenie palcem. O dobra, Zapo niech tego dobije. Dawaj, Zapo, dawaj, dawaj. O, się otruty jak ładnie.
Co to było? Co to było?
To weź ubij go za <laughs> Amok. Ode mnie wara. Dobra, drop. Szkatułka szmoczy, szkatułka mroku, złota perła, piórny lisek, wiśniowy lisek, dobra. I szkatułka władzy.
Tak.
Dobra, to czekajcie, przygotowany?
Nie wiem jak amok. Nie wiem jak amok.
Amok przygotowany czy nie?
No dawaj.
Dawaj.
No dawaj.
Dawaj się bawi Gildia. Gildia jebać biedę.
Bossy też?
Dawaj się bawi Gildia jebać biedę.
Zaraz ubijemy.
Bossy też?
Zaraz tylko Metinki ubijemy.
Jak chcecie wziąć udział w takich mini-eventach, to zapraszam do Gildii Jebać Biedę. Takie eventy będą organizowane raz co najmniej na 2 dni, albo raz na jeden dzień.
Jak ja kocham Metin, jestem nimi obtoczony. Jak ja kocham Metin, jestem nimi obtoczony.
Więc serdecznie zapraszam do Gildii Jebać Biedę. Gildia jest ogólnie obecnie topowa. Oczywiście nie gramy dla topu, tylko dla zabawy. Wiadomo, Metin to jest zabawa. Nie ma co się wyzywać ani spinać z innymi graczami o miejsce w topie. Ale niebawem też będziemy na pewno w topce. Ja wszystkim pomożemy po prostu zrobić EQ, dobić poziomy maksymalne.
Jakoś to będzie, nie? Widzicie, gildia się fajnie bawi. Jak się bawicie na filmiku? <laughs>
Fajnie.
No to git.
Fajnie.
Zajebiście.
Powiem ci, trochę tych metków jest, aż takie małe lagi. <laughs>
To serwer zlagujesz. Serwer zlaguje.
Dokładnie, serwer padnie przez was, bo za dużo lagów z metinów. Ja tej bryły złota nie chcę, a metina se podniosę i przywołam. Aż mam takie lagi, aż mi coś stanęło. Dobra, kolejny metin spuszczony. Metki oczywiście od razu spuszczajcie, nie? Jak wam dropną. Żeby po prostu coś było więcej do zabawy. A bryłki to ja tam zaraz komuś dam. Nie chcę tych bryłek. Jest, widzicie, jebać BT, fajnie się bawi. Chce się pobawić z nami, zagrać dla fanu. Nie dla topki. Znaczy topkę też pomoże wam zrobić, ale po prostu gramy dla zabawy. Bo ta gra jest, właśnie w tej grze o to chodzi. Bez żadnych spin, każdemu pomagamy, tłumaczymy, poradniki też będą robione z serwera. Oraz każdy członek z gildii będzie miał prawo do udziału w filmiku.
Z jakimi broniami biją? Z jakimi broniami biją?
No, fajne bronie mają, fajne.
Jeden bije z bronią na 30 level. Jeden bije z bronią na 30 level.
To pamiętajcie, wszystkie metki jakie tam spotkacie, to weźcie i spuśćcie od razu, dobra?
Dobra, dobra, nie ma problemu.
A dropsy podniesiecie potem, czy tam teraz se podnoście, jak wolicie.
Dobra, dobra, nie ma problemu. Może jak ubijemy te metinki, Może jak ubijemy te metinki,
No.
To zaczniemy bossy bić.
No jak Amok ma jakieś bossy, to może spuścić <laughs> potem, po metinach.
to zaczniemy bossy bić.
No jakoś to idzie, nie? Jakoś dajemy radę. Dajemy radę, nie? Jakoś to idzie. <laughs> Ale spama zrobiliśmy, sama nasza gildia zabija cały czas metiny. <laughs> A tam ci pewnie się domyślają, gdzie to może być. <laughs> Gdzie ten event? <laughs> Ale oczywiście tylko gildia ma prawo być w evencie i nic poza tym.
Ej, komuś 134 metin wyleciał. Ej, komuś 134 metin wyleciał.
No to też bijcie je, wszystkie bijcie. Na filmiku mają być wszystkie ubite, tak ładnie. Pełno dropu, pełno... Aż takie lagi mają być. <laughs> O, gdzieś tu było metin, zaraz go spuszczę. O, trzeba popodnosić. A to się nie podniósł, dobra. To spuśćcie metiny, nie? Jak podniesiecie. Wszystko spuszczajcie, bo to żeby po prostu to wykorzystać teraz, o. A nie w następnym filmiku, bo w następnym filmiku na pewno będzie też taki mini event. Ale wtedy będziemy się ten, po prostu tego więcej będzie, nie?
Ja tak sobie siedzę normalnie, tak gram. Ja tak sobie siedzę normalnie, tak gram, gram.
Ty to bijesz 3 naraz. <laughs> No, załóż sobie Renifera, to będziesz więcej bił, tylko odpal sobie ten aurę i coś.
Tak?
Więc widzicie, opłaca się być w gildii, opłaca się grać na serwerze, bo gracze sami organizują sami siebie, po prostu mają chęci do robienia własnych eventów. Więc naprawdę serwer polecam.
Czekaj,
Co tam mówiłeś?
Czekaj, miejsce sobie muszę zrobić.
Zipo? Czy Zapo? <laughs>
Miejsce sobie muszę zrobić.
A.
Miejsce sobie muszę zrobić.
Drop nawet taki ciekawy, nie? Pełno tego jest. <laughs> Na pewno. O, kolejny dropek. Oczywiście ja nic nie zbieram, nie? Bo to tylko dla was jest, to wy sobie podnoście. Bryłkę komuś dam zaraz, tą jedną bryłkę komuś temu, to bardzo potrzebuję hajsów. <laughs>
Ja to nie potrzebuję hajsu, jeszcze mam w depo. Ja to nie potrzebuję hajsu, jeszcze mam w depo, mam 14 bryłek.
Spoko, spoko, to damy temu... Nie amokowi amok też pewnie masz amok, nie?
Ziko daj.
No właśnie Ziko dam bryłkę.
Ziko daj.
Aż lagi normalnie.
Mi nie chcesz dać?
Co?
Wiesz co, mi nie chcesz dać? Wiesz co, mi nie chcesz dać?
Co?
Wiesz co? Wiesz co, mi nie chcesz dać?
Co?
Nie, no jak chcesz, to ci dam, jak nie masz hajsów.
Czemu?
Ale Zico jest nowy, nie? Dobra, to daję mu bryłkę, żeby nie było. <laughs> Tą co dropa.
Nie dawaj mu tyle, bo się przyzwyczai. Nie dawaj mu tyle, bo się przyzwyczai.
<laughs> No, przyzwyczai się będzie, dawaj bryłkę, szmato. <laughs> Takie coś będzie. Nie no, zdawać można, wiadomo, co ci... Jedna bryłka mnie nie zbawi, a mu na pewno pomoże, jak jest nowym graczem.
No na pewno.
No na pewno, nie?
No na pewno.
Lepiej, żeby sobie pomagać. W gildii właśnie tak powinno być, że każdy sobie pomaga, a nie tak, że jeden każdemu daje, wszyscy dają jednemu, a jeden jest najlepszy, a inni są słabsi. Nie, nie będzie takie coś na pewno w naszej gildii.
Chodź tutaj zobacz, nagraj, jak my zabijamy Chodź tutaj zobacz, nagraj, jak my zabijamy metka.
Znaczy gildii będzie każdy każdemu pomagał. Co? Trzech...
Męczymy metka.
O, kamień Metin z Zipo, podnieś i spójrz go, jakbyś mógł.
Już kończymy metka.
Przy Metina go spuść najlepiej, no żebyście bili kilka na raz. Bo żeby ten filmik długo nie trwał, <laughs> bo już naprawdę trochę trwa. I co, Amok, masz jeszcze jakieś bosiki, czy już nie?
Teraz już?
Nie, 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 dobijecie Metiny, nie?
Teraz już?
Tylko bij z bronią, żeby to szybciej, dobra? <laughs> Bo to naprawdę już trochę czasu ma ten filmik.
Jak coś puściłem Metina 151. Jak coś puściłem Metina 151.
Spoko, spoko. Dawaj, Amok, pokaż, jak się szybko klepie Metiny. O, czaisz, to jest moc. <laughs>
Masz spam. Masz spam.
To jest moc, po 10 kawalów Metina pychy. To jest moc, po 10 kawalów Metina pychy.
Dobrze jest, to tam sam bije po 18. <laughs> Oczywiście z Bao Bao, z Vipem i z Lizakami dwoma, nie? I jeszcze zaraz są na potwory.
Ale ja dobrze biję jak na mnie i bez lipa. Ale ja dobrze biję jak na mnie i bez lipa.
Ja ci zrobię w ogóle taką broń, Zipo, weź kolejnego metka, zrobnąłeś na farcie chyba, <laughs> albo na szczęściu, nie wiem. To weź go też spuść. Dobra, zaraz będą boski. Oczywiście piszę to, bo niektórzy nie są na TS-ie, ale postaram się im powiedzieć i wytłumaczyć, jak zrobić TS-a. Nawet bez mikrofonu, panie, by był ktoś na TS-ie, bo po prostu nie musiałbym pisać. A wiadomo, zacznę do jednego napisać, że mu wytłumaczę co, gdzie i jak, to też zajdzie z 5 minut. <laughs> O, co najmniej 2 minuty, dlatego lepiej by każdy miał TS-a. O, kolejny metenet.
Kolejny.
Jakiego ty masz farta? <laughs>
Kolejny. Dziękuję.
Dobra, to Amok może spuszczać boski. A niech oni sobie tam klepią, damy taki boski mecz.
Dziękuję. Dobra, tylko...
O, jest jeszcze Matund. O, jeszcze jeden.
Dobra, tylko...
Tylko bijcie sami, ja wam tego nie pomagam. <laughs>
A ja sobie metka przybiłem.
Lol.
Bossa sobie przybiłem do Metina i mi teraz go klepie.
Taki byk wielki, czy coś, to troll, czy to byk? Taki łeb miał dziwny, jaki to jest. Jaki obrzydły łeb ma, ryj, jaki taki się... Jak z World Warcrafta normalnie, albo z czegoś, albo z Diablo. <laughs> Dobra, kolejne mistyczne wojowniki, można spotkać na mapie 160. Oczywiście ja nie biję, bo poleciał może by mi drop trochę tam jakiś słaby, ale mam za duży poziom i to jest robiony event dla gildii, czyli wszyscy z gildii biją i biorą co chcą. Żebyś chciał przykład wziąć udział w takim gildijnym mini evencie, to żeby należy po prostu spełnić warunek i być w gildii. Oczywiście nie namawiam nikogoś na siłę, żeby przykład dołączyć do gildii, przykład nie chce, to nie chce, to jego sprawa, jego wybór. Więc też bez spinów. Dobra, to by było na tyle, możecie kogoś pozdrowić na Wołaju. Na przykład, nie wiem, pozdrawiam kogoś tam, kogoś tam pozdrawiam serwer.
Koniec zabawy.
Macie swoje 30 sekund.
Koniec zabawy.
<laughs> Kogo pozdrawiasz? Pozdrawiasz kogo tam?
Ja nikogo.
No to może chociaż serwer pozdrów.
Ja nikogo.
<laughs> Albo gildię.
Dobra, to pozdrawiam.
Pozdrawiasz gildię i serwer, tak?
Dobra, to pozdrawiam.
Dobra, to kończymy odcineczek, to jest strzała. Koniec, chciałem pozdrowić serdecznie całą gildię JebaćBiedę oraz graczy na PW. Możecie sobie zobaczyć, co tam... Znaczy zobaczyć możecie, kogo tam pozdrawiam. Możecie oznaczyć swoje niki. Oraz mniej więcej znajomy tak oblecak na szybko. Tak powoli, znaczy na szybko i powoli to będę się tak starał mniej więcej, żebyście mogli znaleźć siebie na znajomych. Oraz całą gildię, JebaćBiedę. Teraz oczywiście pokażę ich niki, tak mniej więcej. Tu widać, że dużo osób jest online. Tutaj nie ma żadnych multikont. Oprócz Żelusia.
User joined your channel.
Dobra, jestem.
I ten. Mamy trochę osób, mamy
User joined your channel.
Dobra, jestem.
już 27 członków. To by było na tyle. I serdecznie pozdrowienia dla Shiry. I przepraszam Shira, że tak długo ci nie wbijam tego poziomu.
Dobra, jestem.
Ale postaram się dzisiaj to zrobić. Ach, nie zdam ci moje bało.
Tym razem mi wyłączyło Teams tego. Tym razem mi wyłączyło Teams tego.